Witam Państwa, nazywam się Michał Krajski. Jak Państwo wiedzą, trwają prawybory w Konfederacji, które mają wyłonić kandydata na kandydata na prezydenta, który będzie reprezentował Konfederację. Kandydatów jest dziewięciu, wśród nich jest pan Grzegorz Braun i chciałbym w tym momencie nakłonić Państwa, szczególnie Państwa elektorów, którzy będziecie wybierać kandydata na kandydata, ale także wszystkich sympatyków Konfederacji o poparcie dla kandydatury pana Grzegorza Brauna, a motywuję to tym, że pan Grzegorz Braun już raz startował na prezydenta. Pokazał wtedy olbrzymi zapał, wielką pracę, siłę ducha, ale też niezachwianą postawę moralną, ale też zdecydowany głos w ważnych dla Polaków sprawach. Kandydatura pana Grzegorza Brauna jest gwarantem tego, że w przestrzeni publicznej wybrzmieją właśnie pewne ważne, bardzo ważne, fundamentalne dla Polaków i katolików sprawy, jak obrona życia nienarodzonych, jak obrona wolnego rynku przed etatyzmem, jak obrona tradycji katolickiej, jak obrona własności prywatnej, jak opowiedzenie się za dostępem do broni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, co stanowi fundamenty naszej cywilizacji. Pan Grzegorz Braun sam o sobie mówi, że jest katolikiem rzymskim tradycji, przepraszam, cywilizacji łacińskiej, tak? Katolikiem rzymskim cywilizacji łacińskiej i faktycznie to wszystko sobą reprezentuje, jest gwarantem, że to wszystko, co się kryje pod tymi pojęciami, w osobie pana Grzegorza Brauna znajdzie swojego obrońcę. Pozwoliłem sobie zabrać głos w tej sprawie, pozwoliłem sobie wesprzeć publicznie pana Grzegorza Brauna, bo znam go od kilku lat. Spotkaliśmy się pierwszy raz na kongresie dla Chrystusa Króla w sprawie dla mnie bardzo ważnej i wiem, że dla pana Grzegorza też. Tam miałem możliwość słuchania pana Grzegorza na żywo, później miałem możliwość rozmawiania z nim, wielokrotnie się z nim spotykałem, razem byliśmy w Stanach Zjednoczonych, miałem zaszczyt występować na kilku spotkaniach razem z panem Grzegorzem Braunem i byłem zawsze pod olbrzymim wrażeniem sposobu mówienia pana Grzegorza, tego, w jak jasny sposób formułuje on myśli, jak konkretnie i ostro stawia pewne fundamentalne sprawy, jak jasno mówi, jak, jak, z jaką łatwością dociera do, do słuchaczy.
Ale też byłem pod wielkim wrażeniem jego wrażliwości, wrażliwości na ludzi, którzy byli wokół nas, na pewne wątpliwości, pytania, które potrafił rozwiewać, pytania, na które potrafił odpowiadać. To robiło na mnie wielkie wrażenie za każdym razem, gdziekolwiek byłem z panem Grzegorzem Braunem. I też muszę powiedzieć, że byłem pod wielkim wrażeniem też jasności jego myślenia, formułowania twierdzeń, których nikt przed nim nie odważył się postawić. Pan Grzegorz Braun będzie także gwarantem tego, że w przestrzeni publicznej wybrzmi bardzo ostro i zdecydowanie głos, że Polska powinna być niepodległa, że Polacy powinni być niepodlegli, a to wiąże się ze sprzeciwem wobec działania na terenie Polski wszelkich agentur, czy to rosyjskiej, czy to amerykańskiej, czy to niemieckiej, czy to żydowskiej. I pan Grzegorz Braun jest też gwarantem tego, że tutaj roszczenia żydowskie zostaną jednoznacznie odrzucone. Oczywiście z pewnością inni kandydaci Konfederacji także będą o tym mówić, ale jeśli na przykład spojrzymy na pana Krzysztofa Bosaka z Ruchu Narodowego, to wydaje się, że pan Grzegorz Braun będzie kandydatem dużo bardziej poważnym. Jest nie tylko człowiekiem starszym, bardziej doświadczonym na wielu polach, ale jest też człowiekiem z olbrzymim dorobkiem też w świecie artystycznym, też w świecie filmowym. Towarzysz generał idzie na wojnę, rewelacyjny film, ale też Eugenika w imię postępu i wiele, wiele innych, w których pan Grzegorz Braun precyzyjnie opisuje rzeczywistość, precyzyjnie wskazuje na pewne problemy, precyzyjnie wskazuje też rozwiązania tych problemów. Pan Grzegorz Braun jest także publicystą, pisarzem, autorem wielu książek, ma wielką łatwość przemawiania do ludzi, ale też pokazał, że nie boi się wyzwań, nie boi się trudnych sytuacji, że świetnie radzi sobie we wszelkich debatach, sporach, dyskusjach, że nie boi się narażać siebie i swojego dobrego imienia w sprawach ważnych dla, dla Polski, dla Kościoła. Pokazał nieraz, że sprawa tradycji katolickiej jest dla niego bardzo cenna i też z tych wszystkich powodów uważam, że będzie lepszym kandydatem niż na przykład pan Janusz Korwin-Mikke, który sam o sobie mówi, że jest liberałem, agnostykiem, że chociaż nie jest wrogiem wiary, religii, chociaż patrzy na te sprawy przychylnie, to jednak sam nie określa siebie jako katolik, a tym bardziej katolik, powiedzielibyśmy tradycyjny, który rozumie i docenia wielkie znaczenie tradycji katolickiej w Kościele. Z tych wszystkich powodów uważam, że pan Grzegorz Braun będzie najlepszym kandydatem Konfederacji na prezydenta. Będzie człowiekiem, który będzie kandydatem, który nie tylko sobie świetnie poradzi, nie tylko ma szansę zostać prezydentem, bo przecież wiadomo, że kandydat Konfederacji będzie walczył o zwycięstwo, będzie walczył o zwycięstwo, ale jeśli nawet nim nie zostanie, to wszyscy możemy mieć pewność, że w przestrzeni publicznej wybrzmieją ważne dla Polaków sprawy, że to, czego nie powiedzą inni kandydaci, to, co przemilczą, to, co zakłamią, pan Grzegorz Braun naprostuje, wyjaśni, powie wprost. I, i to jest ważne, to jest dla nas dzisiaj potrzebne, to jest cenne i możemy być pewni, że kandydatura pana Grzegorza Brauna umocni samą Konfederację, sprawi, że do Konfederacji przyciągną kolejni zwolennicy, bo jestem pewny, że pan Grzegorz Braun, jeśli nie będzie tak jak do tej pory, że będzie cały czas przemilczany, cały czas cenzurowany, cały czas gdzieś ucinany, to jeśli tylko dotrze do ludzi, to z pewnością ich przekona, bo sposób jego mówienia, sposób, a przede wszystkim to, co mówi, tak narzuca się człowiekowi, tak narzuca się człowiekowi, który kocha to, co polskie i katolickie, że jestem pewny, że jest w stanie przekonać do siebie wyborców. Osobiście popieram go, zachęcam Państwa też do poparcia jego kandydatury. Dziękuję bardzo.